Mam dość twoich gorzkich słów, rozżalenia, ponurej miny. Powiedz, skąd w tobie tyle żalu jest? Jak sobie pościelisz, tak wyśpisz się.
Te spojrzenia ludzkie twarze, szukam szczerego uśmiechu. Chcę wołać o pomoc, lecz brakuje mi oddechu. Wokół tyle jest obłudy, zdrada goni zdrady. Chcę krzyczeć, nie mogę, już nie daję rady. Próbuję zobaczyć światełko w tunelu, lecz po drugiej stronie stoi ich za wielu. Nie chcę dłużej walczyć, mam już tego dość. Jedno tylko czuję, tę potworną złość.
Stop, ja mówię stop. Żyjąc na pół gwizdka nic nie uda się. Dość, ja mam już dość. Weź sprawy w swoje ręce, zaczną zmieniać się. Stop, ja mówię stop. Żyjąc na pół gwizdka nic nie uda się. Dość, ja mam już dość. Weź sprawy w swoje ręce, zacznij zmieniać się.
Próbuję to zrobić, gdy zamykam oczy. Wyobrazić sobie, że nie ma przemocy. Mówisz, że masz dość, że to proste jest. W mojej głowie widzę tylko jeden gest. Chcę, żebym wyłączył swe myślenie złe. Czujesz niesmak, kiedy wszystko takie mdłe. Spróbuj mnie zrozumieć, to niełatwo jest. Moja irytacja pokonała mnie. Wiem, że misję masz, by ocalić mnie. Chciałem zrobić wszystko, a zawiodłem cię. Teraz jest za późno, tak właśnie zakładam. Nie zatrzymuj mnie, ja wysiadam.
Stop, ja mówię stop. Żyjąc na pół gwizdka nic nie uda się. Dość, ja mam już dość. Weź sprawy w swoje ręce, zaczną zmieniać się. Stop, ja mówię stop. Żyjąc na pół gwizdka nic nie uda się. Dość, ja mam już dość. Weź sprawy w swoje ręce, zacznij zmieniać się. Stop, ja mówię stop. Żyjąc na pół gwizdka nic nie uda się. Dość, ja mam już dość. Weź sprawy w Ręce zaczną zmieniać się. Stop, ja mówię stop. Żyjąc na pół gwizdka nic nie uda się. Dość, ja mam już dość. Weź sprawy w swoje ręce, zacznij zmieniać się. Mam dość
Gdzie idzie, cię niesie.
Mam dość twoich gorzkich słów, rozżalenia, ponurej miny, powiedz skąd w tobie
Jest! Au!
Dobra, teraz właściwy dubelek.
To są ci, co w Stanach w tydzień budują dom.
No i zepsułaś pozę, no.
Zostaw! A dobra. Tak się ładnie wczuła przed chwilą. Tak się pięknie wczuła. No. Dobra, teraz już się nie ciesz. Weź się ogarnij, jaskuła, no. No. Możemy?
No i się zaczęło, no kurwa. Wyobraź sobie cycki Gogola. To się miało przygnębić. Stoczek Pałoruska. Co mówiłem 10 sekund temu? 7, 8. Raz i 2, 3 i 4, 5 i 6, 7, 8. Raz i 2, noga, 3 i 4, 5 i 6. To jest...
Ja mam pytanie.
Wow! Yeah! Dobra, dobra.